Hej, hej, witam Was serdecznie, byki, tu Wasza Mistyczka. Z prognozą na luty dwa tysiące dwudziesty trzeci sprawdzimy sobie motyw przewodni miesiąca lutego. Jeszcze karty leciutko tylko doenergetyzuję, bo przetasowane to one były już wielokrotnie, z myślą o Was oczywiście. Motyw przewodni miesiąca, czyli taki temat dominujący przez cały luty. Pewne tło, a być może coś, co będzie determinowało ten miesiąc. Motyw przewodni to siódemka mieczy. Jak obejść przeszkody, jak cię nie wpuszczają drzwiami, to trzeba oknem. Tu jest chytrość, tu jest spryt, tu jest podglądanie czyichś pomysłów, przenoszenie tego. Czasami też w ogóle takie przenosiny, po coś tu wracamy jeszcze. Może być tu jakiś tak zwany wracacz, ktoś tu może mieć ochotę powrócić do jakiegoś miejsca, ale pamiętajmy, czy osoby, ale to jest, pamiętajmy o tym, że to jest energia rabunkowa jednak, prawda? Jednak te wszystkie siódemki w tarocie mówią o tym, że metodą małych kroczków, a, a, a w tym przypadku tu tak podstępnie, chcemy osiągnąć jakiś cel. To wymaga czasu. Każda jedna siódemka tarotowa o tym mówi, to wymaga czasu. Wyjątkiem jest rydwan, który wszystko przyspiesza, a wszystkie inne siódemki łącznie z tą tak po prostu opóźniają osiąganie celu. I wy już od jakiegoś dłuższego czasu prawdopodobnie się zakradacie, albo ktoś tutaj próbuje przeniknąć do waszej energii, żeby ten cel zdobyć. I widać, że to jest takie, takie trochę na siłę, takie wymuszanie, taka energia wielkiej niepewności. Tu jest za dużo złudzeń. Pamiętajmy, że siódemka mieczy to są złudzenia. To są takie energie podstępne i dość zuchwałe, przebiegłe, bardzo takie zagrywki strategiczne, takie powiedziałabym putinowskie, nie? No, wiecie, to jest taka energia, że czasami ktoś za plecami coś próbuje kombinować i zwykle ym, tu po prostu dlatego kombinuje, bo, bo motywacja, która była wcześniej, ym, wykrusza się, już nie ma tej motywacji, nie? No więc trzeba by zwrócić uwagę, zastanowić się, nie? Czy na przykład nie nadszedł czas na, na zastosowanie tego sprytu w praktyce, czyli zmianę posady, bo twoja praca jest zbyt monotonna, nie daje ci już tej motywacji, albo na przykład yy, może trzeba poszukać kompromisu ze swoim partnerem, zamiast się z nim kłócić, yy, albo yy, Jeżeli masz taką sytuację, że musisz się zgadzać na wszystko, co on ci proponuje, to może trzeba zerwać tę znajomość, tak? Bo może partner nie spełnia twoich potrzeb intelektualnych albo duchowych, a może być odwrotnie, to ty nie spełniasz czyichś wysokich takich wymagań intelektualnych i duchowych i dlatego ktoś tu no nie ma ochoty, nie? Na kontakty z tobą, a tutaj siłą, podstępem próbujemy się przekradać. Także taka jest tu y, energia pewnej przesady w tym wszystkim, bo jest przesada y, w forsowaniu czegoś, co po prostu nie ma sensu. Y, no i tako, taki macie tutaj motyw y, przewodni tego miesiąca. Zobaczymy, czym naj, z czym najprawdopodobniej to się jest, czym on będzie związany, drogie byki, luty dwa tysiące dwudziesty trzeci. Siódemka mieczy, czego najprawdopodobniej będzie dotyczyła, coś bliżej o tym powiemy za chwilę. Może dotyczyć przeprowadzki, zmiany miejsca, bądź pojawienia się też nowej osoby w rodzinie, nie? Bo tutaj mamy zmiany miejsca, chcemy też jakąś znajomość przenieść na inny poziom. Mamy tutaj taką chęć odfrunięcia tu też, ucieczki mm, przez to okno czasami, nie tyle wejścia, co ucieczki, bo to jest ochota na zmianę, na metamorfozę. To jest na takiej zasadzie wiosna, panie sierżancie, mam ochotę na zmiany, chcę gdzieś odfrunąć, albo z rodzinnego gniazda, albo przeciwnie, chcę się już w końcu ustatkować i zapełnić to gniazdo. I wtedy tutaj mamy taki kontekst ciąży, porodu, adopcji nowego jakiegoś osobnika w rodzinie. Ale skoro tutaj przy tej niefajnej energii rabunkowej coś takiego się tutaj pokazuje, to czego to może dotyczyć? Czy rabunku? Ja myślę, że w skrajnych przypadkach tak, to uważajcie. Na zamki w drzwiach, na domostwo, tutaj musi być dobrze jakiś, nie wiem, alarm, monitoring, bo po prostu złodziej w nocy może przyjść i okraść dom. Mogą być włamania do domu, to potraktujcie jako ostrzeżenie. A druga opcja jest taka, że tu jest po prostu jakaś chęć przeprowadzki i być może nawet do zmiany miejsca dochodzi, bo mamy takie przetasowania, albo wy, albo ktoś w rodzinie. Tu po prostu zmienia miejsce, nie? Bo tu mamy to gniazdo rodzinne, a tu jednocześnie dwa razy czasami jest pokazane odfrunięcie, wyjazd z domu, opuszczenie domu. Może dzieci wyfruwają z gniazda. Yy, bo pamiętajmy, że to czasami jest też energia przeprowadzki. Wraca się po co? Żeby zabrać meble, nie? I przewieźć to gdzieś w inne miejsce również. Yy, także tutaj będzie wiele opcji i ta energia może mówić właśnie o tym, że szykujemy, przeprowadzamy się, szykujemy pokój dla dziecka, wyprawkę dla noworodka, robimy jakieś zakupy. Albo jeśli nie, to mm, tu jest po prostu chęć ucieczki, zajęcia się czymś zupełnie y, innym, y, bo macie tutaj ochotę właśnie na y, taką Żeby wa- i żeby wasza ambicja jakoś wzniosła się wyżej, żeby po prostu zrealizować jakiś, jakiś swój cel. Tu oczywiście w związku, tu, że ma, czasami mamy te przeprowadzki i mamy też remonty. Ym, tutaj mamy energię barana, bliżej wiosny. Jeżeli teraz będziecie wykonywać jakieś remonty, to prawdopodobnie potrwa to do wiosny, nie? Też tu widać jakieś remonty, upiększanie domu. No też może być. Te energie nie są takie jednolite. Dobrze, patrzmy dalej, czyli moi drodzy, wasza energia i co do was przychodzi z zewnątrz. Ty, byku, w lutym, twoja energia, mm, rządzisz, pan władza. I co przychodzi z zewnątrz? Wpływy okoliczne. No, wpływy okoliczne to są takie pozamykane tutaj. <clears throat> Trudno, trudno mieć tu do nich dostęp, bo czwórka mieczy mówi yy, o takiej energii odpoczynkowej. Tu mamy kogoś, tu mamy w, oko, w tych wpływach kogoś, kto, kto przebywa w szpitalu albo jest tutaj zamknięty. Mamy taką też energię rozdzielenia sypialni małżeńskich, często z powodu choroby, często z powodu niechęci. To oczywiście bardzo różnie. Jest tu y, energia rozwoju duchowego, bo mamy taką medytację, taką energię zatrzymania się, a wy tu przecie do przodu, jesteście w energii króla buław, który chce więcej, mówi I want more, tak? Chcę więcej, więcej i więcej. Czyli to jest taka energia, y, która wspiera innych, może wspierasz kogoś w chorobie, w jakimś takim zatrzymaniu, bo tu czasami mamy osobę przykutą do łóżka albo zatrzymaną przez jakąś okoliczność, a król buław udziela pomocy tej osobie i ją wspiera. Więc na pewno energia wsparcia płynie od ciebie, a nie odwrotnie. To z całą pewnością. W lutym oczywiście. Król buław jest taką energią bardzo sprawczą, sprawiedliwą, choć niecierpliwą. Energia męska tutaj wyraźnie zarysowana i to nieważne, czy ty jesteś kobietą, czy mężczyzną, to tutaj w tarocie nie ma większego znaczenia. W tym przypadku po prostu chodzi tutaj o energię takiego kogoś, kto żyje z pasją albo jest żądny przygód. Natomiast czy to otoczenie chce przygód? No nie, to już, to już nie. Ty mówisz, ja właściwie nawet podejmę tu jakieś ryzyko, bo mam zwycięstwo w kieszeni, albo mam dużo pasji i miłości, masz dużo takiej energii, takiej kreacji, takiej, chce ci się, po prostu chce ci się chcieć i działać, nie? I myślę, że to robisz. Tylko że to jest taki opór z zewnątrz, bo z zewnątrz mamy zatrzymanie, mamy kogoś, kto zagłębił się, czy zanurzył w swoim życiu duchowym, takiej medytacji, jest w takim zamknięciu, albo jest chory, po prostu tutaj choruje, tak? Jest to taka energia No widać, widać. Ona jest ograniczona <clears throat> w tej czwórce mieczy, ponieważ zbiera siły. Tu jest jakaś słabość. Po twojej stronie jest dużo siły, a tu jest z zewnątrz płynie jakaś słabość. Nie wiem, może w, w miejscu pracy na przykład ludzie mogą chorować, nie? I ty się jakoś tutaj nie dasz nie, tej, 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 tej chorobie. Mamy taką energię mm, wielkiej odporności na jakieś zewnętrzne takie yy, ciosy. Też i tak bywa. Yy, widać, że tutaj w tobie jest dużo takiej chęci przygody. Bardzo mocno to jest pokazane. Byk jest w energii barana tak naprawdę, w energii ognistej, w energii ognia, w energii walki, w energii wielkiej kreacji. Natomiast tu właśnie mogą być jakieś takie okoliczności zastojowe, bo ty chcesz szybko, tu jest energia niecierpliwa, a z zewnątrz przychodzi coś takiego, co ci mówię, mówi tak, ale spokojnie, dokładnie, tu musi być precyzja, tu muszą być ścisłe wyliczenia, tu musi być y, jakiś plan związany z budową czy rozbudową domu, tak? Realna ocena strat i zysków, i domu, i związku. I generalnie liczy się rozwaga i roztropność i dobre zarządzanie. I tu musi być spokój, dużo spokoju, a byk chciałby dużo szybciej, nie? To widać. No dobrze, patrzmy teraz na wyzwanie miesiąca i jak na nie najprawdopodobniej odpowiesz, byku. Luty dwa tysiące dwudziesty trzeci, wyzwanie twoje i jak na nie odpowiesz. Aha, no tak, może chcesz za szybko. Koszt może być za wysoki. Koszt remontu, przebudowy, bądź koszt y, tej chęci odfrunięcia, nie? Bo wyzwaniem jest zostać czy odejść, bo dziesiątka kielichów mówi, tęcza zniknęła. Frustrujemy się, ponieważ mamy tu za wysokie wymagania w stosunku do partnera, do dzieci, do wszystkiego tak naprawdę. Wyzwaniem może być też odejście z jakiejś pracy, która mobbinguje, nie daje nam satysfakcji. Generalnie w ogóle wyzwaniem jest opuszczenie sytuacji, która nie daje nam ciepła, nie daje nam bezpieczeństwa i jest taką wielką niemiłością, jest rozczarowaniem po prostu. Tu akurat jest pokazane rozczarowanie rodziną i partnerem, ale może być rozczarowanie czymkolwiek, bo tu mamy taką energię niemiłości. Bardzo się frustrujemy, że ktoś nie odpowiada na nasze jakieś tutaj yy, sugestie romantyczne bądź inne, po prostu, nie? Ta dziesiątka kielichów w odwrocie właśnie mówi o tym, że tu będzie takim dużym wyzwaniem yy, odnalezienie się w tej yy, sytuacji, w sytuacji, kiedy yy, niestety jakieś ideały się tutaj nie spełniły. Ewentualnie dużym wyzwaniem może być właśnie ta przebudowa, ten remont, który najprawdopodobniej potrwa, no przynajmniej do wiosny widzę. Yy, I, i wy tutaj czujecie się bezsilni. Dlaczego? Bo ja muszę wam powiedzieć, Może być też choroba w rodzinie. Czujecie się bezsilni, dlatego że odwrócona cesarzowa czuje się bezsilna, nie? Czuje się bezsilna yy, i odpowiadacie taką bezsilnością, jakbyście tutaj nie mogły rozwiązać jakiegoś yy, problemu, zwłaszcza kobiety. Łącznie tutaj z możliwością yy, po prostu, bo wy w Królu Buław tutaj działacie kreatywnie, nie? Natomiast odpowiedzi na wyzwanie nie jesteście kreatywni, jesteście bezsilni. Jesteście bezsilni w obliczu jakiejś choroby, jesteście bezsilni w obliczu jakiegoś upadającego związku, jesteście bezsilni w obliczu remontu, który będzie się tu ślimaczył. Mamy taką bezsilność. Tu też jest próba włamania się jeszcze innego rodzaju, płodność, żeby poprawić, bo te pary, które mają problemy z zajściem w ciążę, to tutaj mamy pewną taką bezsilność, nie? Nie, nie udaje się ta, ta próba jakaś kolejna. I czujemy się tutaj właśnie bezsilni. Też jest jeszcze taka opcja. Po prostu tu widać, że jest taka pogoń za ideałem, no i to nie wychodzi i odczuwamy frustrację. Frustrację. I zaczynamy mieć pretensje. Król Buław zaczyna tutaj szaleć i ma tak dużo takiego gniewu, który w nim narasta, że coś tu się nie spełnia. Nie spełnia się, że długo nad czymś pracowaliśmy, a nic z tego nie ma, nie? Co dobrego, co najlepszego Was spotka w tym miesiącu, luty dwa tysiące dwudziesty trzeci, co tutaj dobrego do Was przyjdzie? Byki. Odwrócona piątka denarów. No możecie charytatywnie popracować, możecie wspierać, pomagać ludziom, rozdawać pieniążki. No to dobre będzie. A tak poza tym, no nie, już nie żartuję, jeżeli tu mamy jakieś sytuacje takie przymusowe, mobbingujące, zatrzymujące, kiedy rzeczywiście czujecie bezradność, to odpuśćcie, po prostu słuchajcie, no. Do wiosny trzeba tu będzie poczekać na jakiś taki zryw wolnościowy w waszym życiu, bo teraz to może być trudno, ta próba odfrunięcia czy uwalniania się z trudnych y, sytuacji. Aczkolwiek no, widać to światełko w tunelu, bo piątka denarów w odwrocie często o tym mówi, niemniej jednak mówi też często o stracie pracy, o bezrobociu jednego lub obydwojga partnerów, mówi o problemach z płynnością gotówkową, a jeśli nie, bo być nie musi, to i tak tu jest jakiś wysoki rachunek do zapłacenia za coś, nie? Również nie, nie musi mieć natury finansowej. Co dobrego mogę się w tym doszukać? No właśnie to, co powiedziałam wcześniej, że nie oczekując niczego w zamian, możecie coś od siebie dać.
A król buław ma wiele do zaoferowania. Nie zawsze pieniądze, czasami dobre serce, jakąś wiarę i nadzieję, jakiś rodzaj zaangażowania i, i zarażania optymizmem kogoś. To na to trzeba by prawdopodobnie postawić, bo ty to możesz dać, bo tu jest dawanie. Tu nie możemy się spodziewać, że ktoś nam coś da, czyli ty nie bierzesz, ty jesteś dawcą. Możesz być dawcą. Ty możesz być dawcą nie wiem czego, jakiego, czegoś dobrego, dobrej emocji, pieniędzy, wiedzy również, czegoś dobrego możesz tu stać się dawcą. I generalnie to jest mniej dla ciebie, a, a bardziej to dobro ma płynąć od ciebie dla kogoś. Tak to zostało pokazane, że dobrym dla ciebie będzie <clears throat> oddawać część swojej energii. O, w ten sposób. Żeby to nie było rabunkiem i kradzieżą, tylko dobrowolnym oddawaniem. Na przykład. To jest taka energia, która mówi, że w gruncie rzeczy jakaś twoja sytuacja się poprawi, bo to, co dobre jest tej energii, to mimo trudów życia mamy jeszcze taką siłę do dalszych zmagań. I to jest energia, która mówi, że ym, my tutaj zrywamy z wieloma różnymi rzeczami. Na przykład ze światem materii, żeby podążać za duchowym powołaniem, bo tu coś nas nie cieszy, chcemy wzlecieć wyżej. Yy, może być to sygnał, że osiągnęliśmy już dno finansowe, albo w ogóle jakiekolwiek inne takie, jeśli chodzi o wartości. I teraz yy, pozostaje tylko odbić się w górę, tak jak ten ptak. Odbijamy się w górę, ale ostrzeżenie, żeby robić to uczciwie. Jak chcesz się odbić w górę, musisz to zrobić w sposób uczciwy. Yy, możesz pomóc komuś, komuś, komuś też wyjść z długów. Możesz też wrócić do zdrowia, bo tu jest taki problem zdrowotny, ty albo ktoś dzięki pomocy innych, nie? Też. Tylko czy król buław umie prosić o pomoc? No nie bardzo, bo on, bar- on bardziej sam udziela pomocy niż o pomoc prosi. Yy, ja tu po prostu widzę taką energię w tych sprawach najlepszych, że jest szansa na, na mm, zakończenie tej siódemki mieczy, czyli <clears throat> zakończyć wszystko to, co nie daje ci satysfakcji i poszukać czegoś lepszego. Jest duża szansa na to, że znajdziesz, że przezwyciężysz różne trudności. <clears throat> Może też będziesz tu naprawiać jakieś szkody, nie? Jest na to duża szansa w tych sprawach dobrych. Zobaczymy wobec tego twoje nadzieje i obawy, byku, w lutym <clears throat> i przyczynę zdarzeń miesiąca.
No więc tutaj masz pokazaną taką sytuację, że masz nadzieję na jakiś podział sprawiedliwy, a obawiasz się złamanego serca być może. Albo że to, co w przyszłości zostało powiedziane, jedno słowo za dużo i to spowodowało jakiś rozłam. I teraz pytanie, czy, czy tu masz więcej nadziei, czy obaw? My, my, myślę, że może być jedno i drugie. Nadzieja na załatanie czegoś, <clears throat> żeby to serce tutaj jakoś odżyło. Albo po prostu może być nadzieja na rozdzielenie z kimś też. Natomiast i tak, tak czy siak tu serce boli, żeby nie było, yy, jednak tutaj serce boli, nie? Widać bardzo wyraźnie, nie bez powodu pokazana jest ta łza, która wypływa yy, z oczka. Yy, jak tutaj, co jest w przyczynie? W przyczynie jest taka pułapka, z której wy chcecie się uwolnić. Pułapka, taka sieć, taka niemoc, bezsilność. Po prostu w przyczynie jest bezsilność, że ja nie mogłem nic zrobić, czy nie mogłam, żeby się z tego wyrwać. Tutaj mamy takie ograniczenia, tak? <clears throat> Natomiast ta ósemka w odwrocie mówi, że prawdopodobnie już w procesie jest, jesteście rozrywania tej sieci. Jesteście w procesie rozrywania sieci. Jeśli nie, to i tak jest zapowiedź przy tej odwróconej piątce, że prawdopodobnie mm, będziecie z tych ograniczeń tutaj próbowali się uwalniać po to, żeby mieć coś lepszego, jakieś lepsze stanowisko, lepszą pracę, yy, jakiś nowy związek być może. Może wcale nie chcecie nowego, ale czy żeby tu starać się o potomstwo. Tu mamy taką bezsilność, nie? W tej ósemce. Yy, w przyczynie jest takie uwiązanie, ale też są złudzenia. To, co dobre, to ja myślę, że też będzie wypieranie tych złudzeń. Tych złudzeń będzie coraz mniej, bo wy za dużo energii zmarnowaliście już na myśli swoje jakieś, na myślenie. O czym? Nie wiem o czym. O czymś niezdrowym z całą pewnością. Może o jakimś niespełnieniu w relacji, które przypominało więzienie. Bo tu mamy nierealistyczne oczekiwania w podstawie. W przyczynie są nierealistyczne oczekiwania wobec kogoś, czegoś, nie? I teraz będzie taka energia dość trudna przy tej siódemce mieczy porządkowania. Co jest oznaką złej decyzji bądź oszustwa, a co jest w moim życiu prawdziwe, co mnie ogranicza i zapędza w kozi róg, a co jest w moim życiu wsparciem i prawdą. Mhm. Jak miesiąc kończycie, z czym wychodzicie, byki z lutego? Wychodzicie w umiarkowaniu, bardzo dobrze, jest uzdrowienie, jest energia złapania oddechu, równowagi, bo umiarkowanie mówi łapie równowagę w końcu.
Zdrowie wraca do normy. Generalnie jest to energia poprawy po długim czasie, nie? Zaczyna się tutaj wszystko ładnie wyrównywać i uspokajać, aczkolwiek jeszcze mamy taki malutki, ma, malutką taką stróżkę, powiedzmy, przelewania z pustego w próżne, bo tu jeszcze takiego ideału nie ma. Natomiast jest już dużo lepiej, pod każdym względem, nie? Jednak umiarkowanie, no i też prace na wysokościach się pokazują, jak tu widać, w kontekście remontów, naprawy komina, dachu i tak dalej, i tak dalej. Może być bardzo, bardzo dosłownie, ale jest okej. Tu mamy taką energię uzdrawiającą, wyrównującą wszelkie jakieś straty, tak? Czyli jest to bardzo dobra energetyka. Rada i przesłanie dla Was, byki. Luty dwa tysiące dwudziesty trzeci. Rada i przesłanie na koniec dla byczków. Na nadchodzący miesiąc jest takie łatwość. Łatwość. Łatwo mi otrzymywać, łatwo mi otrzymywać, łatwo mi otrzymywać. <laughs> No, przesłanie, bo tu generalnie jesteś dawcą. Mało bierzesz. Skoro jest zachwianie tej energii, a widać, że gdzieś to wyrównywanie po-, przychodzi na koniec miesiąca, to sobie to afirmuj, bo to będzie bardzo ważne, żebyś ty też coś dostał od życia. Więc sobie afirmuj, żeby, żeby to wyrównanie nastąpiło, tak? Że nie tylko ty dajesz, ale żeby też do ciebie coś wróciło. Łatwo mi otrzymywać, łatwo mi otrzymywać, łatwo mi otrzymywać. Bo widocznie to, te, to jest duży problem. Właśnie z czym? Z otrzymaniem tego, co ci się prawdopodobnie należy, pod warunkiem, że nie opiera się na nierealistycznych oczekiwaniach. Taki jest tu warunek. Życzę Ci dobrego miesiąca, łatwości otrzymywania czegoś, co dla innych jest proste, bo leży na drodze i się można o to potknąć, a Ty się musisz schylić po to. Kosztuje Cię to więcej wysiłku. Wszystkiego dobrego, byczku. Pa!